Dzień dobry. Dzisiaj odcineczek z bielenia tunelu, bo już niektóre rośliny takie dosyć mniej odporne na słońce mi się poprzypalały troszeczkę liście, więc trzeba wziąć się za bielenie tunelu. Bielenie tunelu jest to przykrycie czymś, co będzie odbijać promienie słoneczne, zanim te dotrą do tunelu i tam będą mi nagrzewać, bo tunel generalnie jest bardzo fajny wczesną wiosną i późną jesienią do przyspieszenia produkcji i do opóźnienia produkcji, żeby wydłużyć sobie sezon, ale tak naprawdę od mniej więcej maja, może połowy maja do końca lata ten tunel będzie miał troszeczkę zbyt duże właściwości grzewcze, więc trzeba je troszeczkę ograniczyć. Obniżymy troszeczkę dostęp światła i tym samym obniżymy temperaturę w tym tunelu, bo w tej chwili nawet przy otwartym tunelu jest po prostu bardzo, bardzo gorąco. W ciągu lat robiłem różne próby i dawałem sobie wapno z wodą, i dawałem sobie wapno z mlekiem z wodą, i dodawałem trochę farby. I w tamtym roku zacząłem stosować taki typowo preparat do bielenia i to jest jakiś tam Parasolex. Nie mogę powiedzieć, żebym był z niego jakoś bardzo zadowolony, bo jakoś mi się wydaje, że po dużej ulewie się zmył, ale może to być też moja wina, bo po prostu źle go nałożyłem, bo ja rozrabiam sobie wszystko to w wiadrze zgodnie z proporcjami, tam waga kilogramowa do ilości litrów wody, ale później biorę to wszystko w garczku i garczkiem to wszystko chlapię, więc być może gdybym to, nie wiem, wałkiem pomalował, to może i by to trzymało. W 3-metrowym tunelu to nie jest możliwe, żeby to zrobić, więc po prostu biorę sobie garczek i chlus. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek prac dobrze byłoby już mieć jakieś formy ochrony tutaj oczu, więc na pewno jakąś przyłbicę założę do chlapania tym wapnem. No i oczywiście buciki, bo mam tutaj klapki, <laughs> pasowałoby jakieś kalosze założyć. Pogoda dzisiaj nie do końca sprzyja, więc będę bielił tylko z jednej strony, licząc na to, że ten wiatr, który mi teraz wieje w twarz, będzie troszeczkę przenosił dalej, może za połowę tunelu, moją tutaj ciecz roboczą. Jeśli będzie wiatr zmienny jutro, pojutrze i będzie w drugą stronę wiało, to przejdę drugą stronę, także spoko. Więc plan na ten odcinek jest taki, że cieplarkę, czyli ten duży tunel za nami, będę stosował Parasolex. Niedużo go tu zostało, więc zrobię ile się da w proporcji takiej, jaka powinna być. A jeśli mi zostanie jakaś część, no to wtedy wezmę sobie wapno. A, jeszcze jedno. Hops. Nie musi tu być widać loga? Nie musi być widać. O, pyk. Farba elewacyjna biała. Najtańsza farba, jaką znalazłem w okolicy, w jakimś najtańszym markecie. Litr na 10 litrów cieczy roboczej do wapna. Jeśli będę już kończył Parasolex, Parasolex będzie solo, resztę zrobię sobie wapnem i na 10 litrów cieczy roboczej litr to będzie farba biała. Nie ma się co bać, że ona uszkodzi folię, bo z tego co wiem, to nie uszkadza folii i nie ma się co bać, że ona będzie na lata, bo za jakieś 2-3 miesiące już powinna też się zmywać, bo taką farbą w sadzie bieliłem drzewa i 2-3 miesiące i też było już po efekcie.
Teraz tak. Polski. Przepuszcza światło, odporny na deszcze, nieszkodliwy dla drewna, gumy, roślin. Schodzi w naturalny sposób przy nocnych przymrozkach. Dobra. Odstawić na 3 godziny. No tak, to trzeba odstawić na 3 godziny. To muszę mieć drugie wiadro na ten Parasolex. 20 kg Parasolexu na 50 do 120 litrów wody. Na 50 litrów to tu mam 10 litrów, to jest podzielić na 5, to jest 4 kg. Może i tu są 4 kg. To jest cięższe od pełnego koszyka truskawek, to będzie na pewno 3,5, może 4. Tu już mam pół wiadra, więc sobie do tej połowy wiadra wsypię, wymieszam, doleję do pełności i spoko. To nie jest reklama środka do bielenia tuneli. I mieszu, mieszu. Ok. Domieszać i na 3 godzinki. Ojej, o nie! Jak to się stało? Ale dlaczego? Dziurawe wiadro mam. O nie! I'm bleeding! Jak to? Jak to się mogło stać? Muszę jakoś tak się tu podłożyć, żeby tu mi nie leciało. I szybko muszę coś znaleźć innego. Dobra, nic innego nie znalazłem. Musi być to szybko, bo ubywa cieczy. Co? Tutaj znalazłem wiadro, bo było w domu. Ono jest na pewno szczelne, bo korzeniam sobie w nim bataty. Więc muszę te bataty przenieść na jakiś inny pojemnik i przy okazji mogę Wam pokazać, jak się ukorzeniły. Proszę, proszę. Jest już niby 15 maja, ale ja wcale się z batatami nie spieszę, bo jak będę sadził w zimną ziemię i w pogodę taką niezbyt ciepłą, to będą stały w miejscu. Parasolex nastawiony, można jeszcze go przemieszać komisyjnie i robimy wapno z farbą. Ops. Niech się robi, chociaż za dużo tego tu nie ma. Najpierw sobie wleję wodę, potem sobie dosypię wapna i na końcu zrobię mniej więcej litr farby. Chociaż tu jest wiadro chyba 20-litrowe, to powinny być 2 litry. No. Ciekawe, czy jestem w kadrze teraz.
Chyba coś stwardniało przez zimę. O nie, o nie, o nie. Spytasz, ile tego wapna? Leję wody do połowy wiadra i zasypuję resztę wapnem. To jak się wymiesza, i tak troszeczkę zmniejszę swoją objętość. Niektórzy to nawet słyszałem, że gliną obrzucali. Tylko że glina też raczej będzie się zmywać. No wiadomo, że się trochę zmyje. Parasolexu nie polecam mieszać z wapnem, bo się zrobi taka żółta, taka sikowa wydzielina i to nawet na tunelu będzie widać. Także nie polecam raczej. Moją największą obawą jest, że mi mikrofon wpadnie albo do wapna, albo do farby. To będą 2 literki. Chyba już. Albo już. No jakoś tak w każdym razie. Może i to są 2 literki. I jedziemy. O, to jakieś grudki z wapna. Albo wieje, albo jakieś pompy chodzą. Ja nie wiem. Biorę to, biorę sobie garnuszek i takim szybkim ruchem odśrodkowym, żeby wylewać jak najszybciej po prawej stronie, a kończyć jak najdalej po lewej. To ma być na jedno rozrzucenie bardzo dużo metrów. I takim ruchem będę chlapał, ale zgodnie z wiatrem. Pod wiatr wszystko będzie lecieć na mnie, to jest bez sensu. Oczywiście przyłbica, okulary to za mało, bo i tak skóra twarzy będzie podrażniona. Przyłbica, rękawiczki, ciuchy, których nie szkoda, no mi tych ciuchów jakoś za bardzo nie szkoda. I w drogę. Jeśli boimy się, że na starcie stracimy zbyt dużo cieczy, nie musimy nakładać całego garczka, tylko troszeczkę, żeby sobie wykalibrować rękę. I myk. I myk z wiatrem. O, to jest fajne. Byle jak najszerzej łapać. I z góry też trochę. O. Widzicie, tutaj przeszedłem już raz i to jest tak grubo, żebyście mieli jakąś skalę do kalibracji, czy jest dużo już dane, czy jest mało. Tu już jest tak dane naprawdę konkretnie, aż takie placki były z wapna sypane, więc tu już jest naprawdę mocno zacienione. No i dla mnie to wystarczy, to jest w porządku. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać to z farbą po dwóch, trzech jakichś większych deszczach. No i tak wygląda efekt po bieleniu. W środku już jest dużo chłodniej, taki lekki półcień. Te tunele niższe robiłem sobie tą właśnie kredą z farbą, a cieplarkę z tej strony robiłem parasoleksem, a z drugiej strony mi już brakło, to z drugiej strony robiłem kredą z wapnem. Także na tym samym tunelu, na dwóch połówkach, tak jak szedłem z dwóch stron, będzie widać, czy ten parasolex dłużej się utrzymuje przy deszczach, czy spływa tak samo i nie warto wydawać pieniądze. No i tak to wygląda Od wewnątrz. Tu mam oczywiście jeszcze taką folię, która zapobiega skraplaniu i skapywaniu na rośliny, ale mimo wszystko widać, kieruję teraz obiektyw na słońce i widać, jak jest dobrze zrobiona robota. W tunelu jest taki lekki półcień, więc już nie będzie się tak grzało. Także, jeśli macie otwarty na oścież tunel, a mimo wszystko jest za gorąco, to co musicie zrobić, to bielić.